Witam na pierwszym odcinku z Bedwars. Teraz gram właśnie na Coxcrafcie. I przez to, że włączyłem nagrywanie, już typ się do mnie podbudował. Co jest nieładne bardzo z jego strony. Maksimum wysokości. Jeszcze jak. Why not? No to super. A dobra, zginął, zginął, zginął. Nie jest źle. Nie jest źle, nie jest źle. On zginął. Gram sobie obecnie na myszce SteelSeries Rival 3. Fajna myszeczka, polecam. Co ty, gościu, robisz? Czego ci dusza pragnie? Będzie TNT Jumper. Albo... No to normalnie się popisał. Kurde, tu jest ten limit. To co, będziemy tak tu stać? Dobra. Martwy, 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 martwy. Jest, dobra, let's go. Zapraszam cię, drogi widzu, do obserwowania mojego kanału. Jeśli podobają ci się filmy z Bedwars, to możesz mi napisać, czy chcesz takich więcej. Mam takie uczucie, jakby za chwilę ktoś miał rozwalić beda. Widziałem tam typa.
Dobra. A, on beda nie miał. No to ładnie. Tam jest czerwony. Nie! Nie, ja nie pomyślałem. Chciałem zrobić free looka. Chciałem zrobić free looka. Nie zadziałał free look. Wiesz, że takie F5. Ja mam je pod batonem bocznym na myszce. No i myślałem, że mi się włączy. No i się nie włączyło. Aha, no tak. Te półpłytki śniegu psują ci życie. Ja nie mam szans, nie mam szans, no bo on mnie ścisnął w tym, w generatorze. To nie, dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, niestety. Dobra, moja ostatnia szansa to Fireball. Nie, no kurde. Takie coś to on się nie nabierze. Dawid S1. Co on zrobi? Czy postanowi skoczyć? Zjem sobie jabłko, żeby mieć regeneration. Ja se pójdę. A on przyjdzie, tak? Ja pierdzielę. Nie, no to teraz mam już przerąbane. Czekaj, czekaj, nie, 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 nie podejdę do ciebie, może. Nie! Kupiłem Silverfisha przypadkowo. Ja, no to teraz to już poszło.
Nie zjadłem ryba. On poszedł. On poszedł. I zostawił mnie bez beda. Dziękuję. Pan Dawid Czech nieźle to rozegrał. Gratuluję. Chciałbym cię też zachęcić do zostawienia lajka i subskrypcji. Możesz wbić na kanał PaparX. Nie mój, ale jest spoko. Duże zaangażowanie. Dużo filmów. Polecam. Różne testy. Myślę, że na razie będę nagrywał krótsze filmy. Teraz pewnie widzicie ten film 27, bo ja nagrywam na zapas, żeby spędzić trochę dnia nie na nagrywaniu. A limit wysokości już bym spadł. Ma coś w łapce, dzięki czemu ja chyba pójdę. Nie, dobra, ladder clutche to nie moja specjalność. On jest pewnie tu ze mną. Jeszcze nie. Mój render distance się gubi. Został jeszcze tylko żółty, ma tylko beda. Więc łatwiej będzie go zlokalizować, tylko że ja beda już nie mam. Co jest trochę niefajne. Może bym sobie kulturalnie uzbierał na secika? Czy byłoby to możliwe? Dobra, jest to możliwe. Obecnie gram na laptopiku Pavilion Games, coś takiego. No... Nie, dobra, to tyle, to tyle. Nie no, dobra. To tyle z tej rundy. Myślę, że no w sumie możemy sobie jeszcze raz zagrać. Why not?
Także jak mówiłem, gram na Pavilion Games laptop. Także klawiaturę mam osobną, ale obecnie nie gram na klawiaturze. Jest 8:29. Wstałem i od razu zacząłem nagrywać. Nie będę się powtarzał, ale w sumie to się powtórzę. Bym prosił cię, drogi widzu, abyś zostawił łapkę w górę i subika, ponieważ chciałbym wbić trochę tych subskrypcji, ponieważ no w sumie kto by nie chciał subskrypcji i wyświetleń, no. Mam nadzieję, że obejrzysz ten film do końca. Myszka Rival 3 SteelSeries. Dobra, ale nie najlepsza. Zbieram na Bloody. Chciałbym mieć Bloody. S. Jest, dobra. Martwy. Kupimy sobie Fireballa. Tak zwanego Fireballa. Minecraft Manhunt. Golda se zostawię. Czy uda mi się uzbierać na secika żelaznego? Byłoby mi bardzo miło. Wolę się trochę dobudować, bo znam tą mapę na pamięć Coxcrafta i wiem, że tutaj prawie praktycznie się nie da dolecieć fireballem bez użycia bloku. Chociaż może się da. Chyba że jesteś kotletem z Dreama. To wtedy może to zrobisz. To ja mam takie lagi, czy on stoi... Dobra, nie. On na serio stoi w miejscu. Kupimy sobie tu na szybko ostrość. Ten mieczyk. Łe. Łe. Zaraz mnie ktoś zajedzie od tyłu, mam takie wrażenie. I może mnie ktoś też rozwalić beda. No ale... Mam to w sumie w nosie.
Kolejnego nie ma. O nie. Aha! Ja pierdzielę. Nie, to był taki fail. O Jesus, dobra. Cięcie, cięcie. Dobra, no. Myślę, że jak na pierwszy film z Bedwars to możemy zakończyć. Sprawdzę sobie potem na nagrywce, jak to wyszło. Jak nie wiem, zobaczę, może potem będzie więcej rund, zależy, jak mi pójdzie. Ja cię, drogi widzu, żegnam. Zostaw suba, lajka. Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie do dalszej pracy popiera. No i nara.